Pana, tutaj jest wezwanie do Komendy Miejskiej Policji w Zamościu.
Proszę wezwanie przesłać pocztą, proszę pana.
Pana nie mamy takiego takiej możliwości.
Proszę pana, proszę wezwanie przesłać mi pocztą. Nie przyjmuję takiego wezwania.
Odmowa, tak?
Na kiedy to wezwanie jest, proszę pana?
No to, to jest umowa pana z panem.
Na kiedy pana pasuje?
Kiedy panu pasuje? Możemy panu wystawić na...
Za miesiąc.
Nie, za miesiąc nie.
W ciągu siedmiu dni.
W ciągu siedmiu dni.
Proszę przesłać pocztą w takim razie.
Dobrze, od, odmawia pan, tak?
Tak, proszę przesłać pocztą.
Proszę pana, ja pana informuję, że wezwanie wystawimy panu na dzień.
Proszę wezwanie przesłać pocztą. Zgodnie z prawem.
Zgodnie z prawem kierujący otrzymuje wezwanie na miejscu.
Nie, proszę pana. Ja proszę, żeby pan przesłał mi zgodnie z prawem drogą pocztową.
Dobrze, ale kolega tylko informuje.
Dobrze, na piątek piątego, piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku jest pan wezwany na godzinę dziewiątą do Komendy Miejskiej Policji w Zamościu.
Hmm, proszę wypisać to wezwanie.
Wzywa się pana do osobistego stawiennictwa w dniu piątego szóstego dwudziestego rok o godzinie dziewiątej w Zespole do Spraw Wykroczeń Komendy Miejskiej Policji w Zamościu. Pokój numer dwieście czterdzieści cztery, telefon kontaktowy osiemdziesiąt cztery sześćset siedemdziesiąt siedem dwanaście czterdzieści cztery w charakterze podejrzanego o to, że w dniu zero dwa zero sześć dwa tysiące dwudziestego o godzinie piętnastej trzydzieści pięć droga krajowa siedemdziesiąt cztery wieląca Podduchowna skrzyżowanie na Złojec wykonał nieprawidłowy manewr wyprzedzania. Rejon skrzyżowania oznaczony znakami poziomymi P cztery artykuł dziewięćdziesiąt siedem K W. W przypadku niestawienia się na wezwanie bez usprawiedliwienia zgodnie z artykułem pięćdziesiątym czwartym paragraf siódmy Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia zostanie panu, przeciwko panu skierowany wniosek o ukaranie do Sądu Rejonowego w Zamościu.
To przepraszam, w jakiej sprawie pan mnie wzywa tam w charakterze świadka czy kogo?
Podejrzanego.
W tym momencie, w tym momencie tak.
To w tym momencie jakiego?
A gdzie ma pan świadka?
No właśnie nie wiem, w charakterze, bo pan pisze mi pan wezwanie, ale w charakterze kogo?
W charakterze, po, w charakterze podejrzanego.
Aha, teraz rozumiem.
Po, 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 w charakterze podejrzanego. Jeżeli pan się nie wstawi, yy, kontynuuję.
Już wypisał pan, tam wszystko pouczenie jest na dole i rozumiem pana, nie musi pan mnie pouczać.
Nie muszę panu.
Tak.
Treść artykułu pięćdziesiąt cztery paragraf siedem jest panu znana i treść artykułu trzydzieści osiem.
Rozumiem. Znany, tak.
Adres do, do doręczeń w kraju jest ten sam co, co w meldunku, tak?
Tak, tak, tak.
Rozumiem, że Lublin, Dzierżawna trzydzieści cztery, mieszkanie jeden.
Tak, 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 tak. Nie, nie jeden. I. To jest I.
Dobrze. Treść artykułu trzydzieści osiem paragraf dwa Kodeksu Postępowania w sprawach wykroczenia mówi o tym, że w przypadku nieodebrania przeze mnie korespondencji, czyli przez pana korespondencji wydanej, wysłanej pod wskazany przez ten adres, czyli Lublin, Dzierżawna trzydzieści cztery mieszkania i, zostanie ona uznana za doręczony prawidłowo. Jak również treść artykułu pięćdziesiąt cztery przysługuje w terminie siedmiu dni prawo do nadesłania wyjaśnień do właściwego organu.
Czy pan podpisze, odbiera pan wezwanie?
Nie, nie odbieram.
Odmowa podpisu, tak?
Tak.
Odmowa, odmowa odebrania.
Tak.
A jaki powód odmowy odebrania?
Nie muszę panu podawać powodu.
Dobrze.
Powód będzie załączony łącznie na pana ze skargą i z zawiadomieniem o przekroczeniu przez pana uprawnień.
Dobrze. Dobrze.
W jakim sensie to przy, to przekroczenie prawa?
To już nie pana interes.
Wie pan, chodzi o, o mojego kolegę ze służby za to
Właśnie o takim o. Tak. Kolega przesadza.
W jakim
Czy kolega poniesie z tego tytułu jakieś konsekwencje, jeżeli przekaże przed sądem kamerę, że tak nie było? To chyba pan przekracza swoje uprawnienia.
Proszę pana, proszę pana, dlatego ja tłumaczę panu. Jeżeli ma pan, tłumaczę panu, jeżeli ma pan argument i ma pan yy,
Niech pan mówi głośniej, bo ja nie słyszę, samochody jeżdżą.
nagranie z tego
nagranie, to proszę, proszę przedstawić powyższe, powyższe.
Komu? Komu?
Po to, po to jesteśmy w tych,
tutaj w trakcie kontroli.
Czy widział pan i stwierdził pan to, że wyprzedzałem na linii ciągłej?
po to, po to, po to, jeste, po to jesteśmy w
Tak.
Czy pan to widział?
tych, tak, po to jesteśmy, po to jesteśmy w tych czynnościach, proszę pana.
Jest pan pewny, że pan to widział? Jest pan pewny, czy pan to widział?
Po to jesteśmy w tych czynnościach, żeby tutaj, proszę pana, pan nie krzyczy, ale nie podnosi, nie, nie podnosi pan głosu.
Ja pytam pana, czy jest pan pewny? Ja nie krzyczę, tylko mówię głośniej, bo nie wiem, czy pan słyszy, bo ja na zewnątrz nie słyszę naprawdę nic.
U nas bardziej słychać.
A no bo ja włożyłem głowę, nie? Jak to nic nie słyszę pana w ogóle, co pan mówi.
Proszę?
Ja jak wyjmę głowę z samochodu, to nie słyszę, co pan mówi.
No właśnie. Dlatego dobrze, ma pan prawo oczywiście nadesłania wyjaśnień.
Mhm.
I tyle. I temat, i temat tak kończymy, proszę pana. Będzie skierowany wniosek o ukaranie. Po to są czynności wyjaśniające, żeby rozwikłać ewentualne tutaj.
Skończył pan już pisać to wezwanie?
Tak.
To proszę na dole napisać, że wezwanie z, niezgodne z procedurą. Na pierwszego, proszę pana, to ma pan termin siedem dni, kiedy ja mam to otrzymać, więc nie odbieram go. To wszystko?
Dobrze.
To wszystko?
Numer kontaktowy czy pan poda?
Nie.
Jakiś do siebie?
Nie.
Jaki jest powód nie podania?
Nie podane przyczyny. Nie podaję przyczyny żadnej. Proszę na dole napisać tam na tym wezwaniu, które pan ma. Oczywiście napisał pan w dwóch kopiach.
Tak, oczywiście.
To proszę napisać na dole, że wezwanie jest wystawione niezgodnie z procedurą, nie w terminie. I proszę mi jedno dać.
Proszę pana, pan został,
Pana nie podpisuje pan.
Proszę mi jedno dać.
pan został poinformowany o terminie i odmówił pan podpisu.
Proszę pana, odmówiłem panu podpisu na wezwaniu, a wezwanie proszę mi doręczyć.
Odmówił pan odebrania.
Proszę pana, proszę mi doręczyć wezwanie.
Dobra, tyle do dzisiaj.
Wezwanie proszę mi doręczyć, bo za chwilę zadzwonię na komendę.
Proszę pana, pan chciał.
I powiem, że pan mi nie doręczył wezwania. Ja odmawiam jego przyjęcia, a chcę jego kopię.
No to jak pan...
Napisał pan, że odmówiłem przyjęcia, proszę mi dać jego kserokopię.
Proszę pana, dobrze, chwileczkę. Ja skontaktuję z naczelnikiem ruchu drogowego jeszcze.
To ja się skontaktuję pierwszy przed panem.
Dobrze.
Proszę mi dać to wezwanie.
Yy, oczekuje pan w samochodzie, dobrze?
Natychmiast. Natychmiast proszę dać mi to wezwanie, które pan tutaj wypisał niezgodnie z procedurą.
Proszę pana, odmowa jest podpisu i wezwanie.
I wezwanie proszę mi dać.
Wezwanie.
Żądam, żeby pan dał mi to wezwanie, na którym odmówiłem podpisania podpisu.
Proszę pana.
Dobrze, my to zweryfikujemy. Proszę, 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 proszę odejść na chwileczkę, dobrze?
No proszę to wezwanie. Proszę to wezwanie, które pan skończył pisać. Ja nigdzie stąd nie odchodzę, dopóki nie dostanę tego wezwania.
Proszę pana, w tym momencie ja panu nakazuję udać się do samochodu i oczekiwać w samochodzie.
Proszę pana, proszę o wezwanie, do, które pan mi wypisał.
Proszę pana.
Odmówiłem złożenia podpisu na nim, a wezwanie chcę dostać do ręki.
Tak. Dobrze, ja to skontaktuję z...
Dopiero pan mówił, że chce pan dostać wysłane pocztą.
korespondencyjnie, tak?
Dopiero pan to mówił.
No skoro pan napisał i ja stwierdzam, że pan tutaj ma błędy procedularne, bo wezwanie takie mam do otrzymać zgodnie z planem na wezwanie,
Dobrze, proszę pana.
Proszę pana, od...
czyli na... Dzisiaj który jest? Czwarty?
Nie.
Siedem dni? Proszę pana, to jest procedura.
Nie na siedem dni. W ciągu siedmiu dni ma być sporządzony wniosek o ukaranie.
Nie, nie, proszę pana, ja mam to otrzymać siedem dni przed terminem wizyty u państwa. A nie tak, jak pan sobie to robi. Więc pan mówi, że to wezwanie jest wezwane zgodnie z prawem? Nie.
Dlaczego?
Bo nie. Bo proszę pana, pan mnie wzywa tu na jutro czy na pojutrze?
Proszę pana. Na, pi- na piątego, na piątek.
Nie, na piątek.
No piątek, a gdzie który jest?
Drugi.
A prawo mówi, że mam wezwanie otrzymać na termin przed?
Ale proszę pana, informowałem pana o terminie dowolnym dla pana wyboru. Pan
Ja już panu powiedziałem.
Nie podał pan żadnego terminu.
nie, nie, pod,
Dobrze, nie będziemy dyskutować. Proszę mi dać to wezwanie i proszę się kontaktować się z kim pan chce.
Dobrze, no to niech pan nie dyskutuje.
nie, podał, nie podał pan żadnego terminu. Dlatego, dlatego, yy, dlatego jest tutaj wezwanie. I jeżeli będzie potrzeba, no to będzie wysłane do pana.
Co, nie da pan mi tego wezwania?
Chciał pan otrzymać pocztę.
Proszę oczekiwać w samochodzie.
Chcę wezwanie.
Yy, Pan
Kolega mówi, żeby pan poczekał w samochodzie.
oczekuje pan w samochodzie.
Ale na co mam czekać w samochodzie, proszę pana? Skończy pan już ze mną, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze, jeszcze będę dokonywał sprawdzeń, proszę pana, tak więc proszę udać się do samochodu i oczekiwać.
Dobrze. Oczywiście to wezwanie dostanę na końcu, czy już nie?
Oczekuje pan w samochodzie.